Witajcie po ponad 7 miesiącach przerwy na kanale Skijumping TV. Zgodnie z moimi zapowiedziami z ubiegłego sezonu, przed rozpoczęciem kolejnego cyklu Pucharu Świata, rozpoczniemy również już piąty sezon filmowy na kanale. Wszyscy jesteśmy już z pewnością wyjątkowo głodni skoków. Tym bardziej, że minione lato było najuboższe, jeśli chodzi o rozegrane konkursy skoków w całym XXI wieku. Tego lata rozegrano zaledwie jeden weekend letniego Grand Prix na skoczni w Wiśle, a także po jednym weekendzie letniego Pucharu Kontynentalnego i FIS Cupu. Na szczęście do inauguracji Pucharu Świata 2020/21 pozostało już zaledwie 10 dni. W dzisiejszym filmie chciałbym jednak zapowiedzieć przede wszystkim to, co będzie się działo nadchodzącej zimy na kanale. Zachęcam, aby obejrzeć ten film do końca, ponieważ mam dla Was dość sporą niespodziankę, którą będzie zupełnie nowa, nietypowa seria. Jednak o tym za chwilę. Pierwsza dobra wiadomość na nadchodzącą zimę jest taka, że pojawi się podczas niej ponad 2 razy więcej filmów niż w zeszłym sezonie. Zeszłej zimy publikowałem filmy w każdy piątek o godzinie 18. Jednak tym razem filmy będą ukazywały się 2 razy w tygodniu, nie tylko w piątki, ale również we wtorki. Godzina 18 pozostaje niezmienna, z wyjątkiem sytuacji, kiedy film o tej godzinie kolidowałby ze skokami. W takim wypadku film ukaże się tego samego dnia, jednak o innej porze. Tak jak w poprzednim sezonie, na kanale będą się ukazywały głównie filmy tematyczne. Jednak raz w miesiącu będę również publikował filmy z serii Skijumping Q&A. Seria ta będzie się ukazywała w pierwszym możliwym terminie każdego miesiąca, zaczynając od grudnia. Pytania do tej serii możecie zadawać już teraz, jednak pierwszy grudniowy odcinek będzie zawierał jeszcze pytania z poprzedniego sezonu. Wprowadzona zostanie również zupełnie nowa seria, w którą każdy z Was będzie mógł się zaangażować. Została ona stworzona właśnie z myślą o widzach tego kanału, którzy od teraz będą mogli wziąć udział w Pucharze Widzów Skijumping TV. Film ze szczegółami tego pucharu ukaże się w najbliższy piątek, jednak już dziś zdradzę Wam podstawowe informacje. Puchar Widzów będzie symulowany z wykorzystaniem gry dsj4, do której zostaną dodane Wasze postacie. Już od dziś każdy z Was może zgłosić się do Pucharu Widzów. Wystarczy napisać na mojego maila zgłoszenie, w temacie wpisać Puchar Widzów, a w treści wiadomości podać link do Waszego konta na YouTube, Waszą nazwę użytkownika, reprezentację, jaką chcecie mieć przypisaną w pucharze oraz w jaki sposób mam Wam rozłożyć punkty umiejętności, jeśli chodzi o skocznie normalne, duże i mamucie. Każde poprawnie napisane zgłoszenie będzie przyjmowane i Wasza postać będzie przeze mnie tworzona.
Poziom umiejętności waszej postaci będzie zależał od waszej aktywności na tym kanale. Najbardziej aktywni widzowie, czyli tacy, którzy zostawią najwięcej komentarzy, będą mieli najwięcej umiejętności. Każdy komentarz pozostawiony pod filmami na tym kanale do końca listopada to dodatkowe 10 punktów umiejętności dla waszej postaci. Tak jak już mówiłem, dzięki temu najbardziej aktywni i zaangażowani widzowie będą mieć największe szanse na osiąganie dobrych wyników. Jednak jak wiadomo, system losowania wyników w grze dsj4 pozostawia dużo miejsca na niespodzianki, dlatego nawet widzowie z mniejszymi umiejętnościami będą mieć szansę na osiąganie dobrych wyników. Zarówno publikowane przez Was komentarze, jak i zgłoszenia do Pucharu Widzów będą rozpatrywane od dzisiaj do końca listopada. Komentarze i zgłoszenia zostawione od 1 grudnia nie będą już brane pod uwagę. W grudniu będę podliczał Wasze umiejętności, tworzył Wasze postacie oraz kalendarz zawodów, a od stycznia rozpoczniemy nasz wspólny puchar, z którego odcinki dodatkowo będą pojawiały się na kanale. Nie będą one więc zastępowały filmów tematycznych czy serii skijumping Q&A, tylko będą pojawiały się dodatkowo. Chciałbym jeszcze tylko zaznaczyć, że zostawione przez Was komentarze muszą być oczywiście zgodne z regulaminem komentarzy, który znajduje się w informacjach na moim kanale. Szczegółowe informacje i regulamin Pucharu Widzów przedstawię Wam już w najbliższy piątek. Tymczasem życzę Wam pełnego emocji sezonu zimowego. Oby udało się go sprawnie i uczciwie przeprowadzić mimo trwającej pandemii. Mam nadzieję, że będziecie zaglądać tu regularnie aż do końca Pucharu Świata. Dla osób, które chcą się zgłosić do Pucharu Widzów, przypominam, że już od dnia dzisiejszego pozostawione przez Was komentarze będą liczyły się do umiejętności Waszej postaci. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące Pucharu Widzów lub czegoś innego, to możecie je zadawać pod tym filmem. A na razie do usłyszenia w najbliższy piątek.